Co ja tu znalazłam?
No, pokaż.
A o co chodzi? Co się stało? Co to jest? Pokaż.
Ej, to ja tu jestem poetką, dawaj mi to.
No ej, ja też chcę, ja też chcę, ja też chcę.
Ej, ej!
Są ludzie, których nawet torturami nie zmusisz do milczenia.
Cudowne diety zalecają coraz mniejsze porcje zdrowego rozsądku.
I chór anielski może się drzeć jak opętany.
Nie po to ludzie mają swój rozum, żeby słuchać mądrzejszych od siebie.
No tak, tak, tak. Pustą głowę łatwiej się nosi i jak wysoko.
Są ludzie, których nawet torturami nie zmusisz do milczenia.
Cudowne diety zalecają coraz mniejsze porcje zdrowego rozsądku.
No.
Prawda jest taka, że kłamstwo ma długie i piękne nogi.
A ja ci powiem, że dobrze, że usta nie mają kształtu naszych myśli.
no,
Brak myśli też można wiernie oddać słowami.
I pocałunki, i plotki roznoszą te same namiętne usta.
Damskie kaprysy są jak przelotny deszcz, nie ma gdzie się przed nimi schronić.
Kto nie ma skrzydeł, niech merda ogonem. Autostrad dla myśli, stadionów dla rozumu.
Uczucie ledwie się budzi, woła jeść.
Nie odkładaj życia na ostatnią godzinę.
Nie odkładaj życia na ostatnią godzinę.
Nie odkładaj życia na ostatnią godzinę.
Nie odkładaj tego życia na ostatnią godzinę.
Nie odkładaj życia na ostatnią godzinę.
Nie odkładaj życia na ostatnią godzinę.
Życie jest takie słodkie, bo jest takie gorzkie. Jest takie gorzkie, bo jest takie słodkie.
Jakiś tekst i przeczytaj. Dużo ciekawsze jest to, czego sobie nie myślimy.
A jeszcze jeden?
Kropka. Jeszcze jeden. Z powodzeniem gramy w życiu głupców, a obrażamy się, kiedy odniesiemy prawdziwy sukces.
Czytajcie!
Czytajcie Reja!
Czytajcie Reja! Polecam.
Czytajcie Reja!